Witam serdecznie w podcaście Rodzina na zakręcie. Ja nazywam się Małgorzata Sarnecka, jestem pedagogiem, terapeutą, mediatorem rodzinnym i interwentem kryzysowym. Na co dzień zajmuję się diagnozą i terapią dzieci, jak również wspieram rodziny, które znalazły się w trudnej lub wręcz w kryzysowej sytuacji. Zapraszam Cię do słuchania.
Witam serdecznie. Dzisiaj będzie temat, który co jakiś czas powraca w moim gabinecie, kiedy goszczę rodziców nastolatków właśnie. Zastanawiamy się, gdzie jest granica między tym, że chronimy nasze dzieci przed różnymi konsekwencjami ich poczynań, a gdzie jednak nie powinniśmy tego robić. No ja zawsze stoję na stanowisku takim, że uważam, że zbyt mało pozwalamy naszym dzieciom doświadczyć konsekwencji swoich wyborów. To po pierwsze. Po drugie, boimy się sięgnąć po pomoc, jaką mamy, czyli na przykład po służby, jakie mamy, z obawy, że jeżeli się pewne rzeczy wydadzą, to będziemy mieć na głowie policję, może kuratora, może sąd rodzinny jakoś zadziałać, tak, że być może ograniczą nam prawa do dziecka. Bardzo dużo jest takich u Państwa, którzy do mnie przychodzą, obaw. Gdzie są te granice? I teraz podam taki przykład, który jest bardzo świeży. Jest dziecko nastoletnie, lat 16, jest konflikt, jak to często bywa między rodzicem a dzieckiem. Dochodzi do eskalacji tych problemów. No i młody człowiek nie wraca na noc. Pół biedy, jeśli ten młody człowiek nie wraca na noc, ale my wiemy, gdzie jest, wysłał jakiegoś SMS-a, albo podejrzewamy, gdzie jest, możemy to jakoś sprawdzić, faktycznie okazuje się, że tam jest, to pół biedy. Ale raczej rzadko nastolatek, który wychodzi w gniewie, w złości, po konflikcie, po jakiejś ostrej kłótni, awanturze, wychodzi i informuje nas później, gdzie nocuje. Raczej będzie chciał nam pokazać, co on potrafi, <clears throat> ukarać nas jakoś i nie powie nam, gdzie jest, a martwmy się. Często w takich kłótniach padają zresztą słowa, których potem żałują obie strony. Tak, jak chcesz, to się wyprowadź, chcesz się wyprowadzić, no to się wyprowadź. Proszę bardzo, drzwi są otwarte, tak? I wtedy ambicja bierze górę, młody człowiek mówi, tak, to proszę bardzo, trzaska drzwiami i go nie ma. No i my czekamy godzinę, dwie, nie wraca, 3 godziny, najpierw się odgrażamy, co mu zrobimy, jak w końcu wróci, a potem się zaczynamy mocno martwić, że nie wraca. Że już w zasadzie wszystko nam jedno, już dobrze, już Jakoś załagodzimy sprawę, ale nie wraca. Żeby już wrócił. Jeżeli to jest rodzina, w której już były takie trudności, którą się ktoś interesował, że są kłótnie czy awantury, albo dziecko było u psychologa szkolnego, tam się różne rzeczy działy, to bardzo często, kiedy ja mówię i z tym Państwo przychodzicie, co zrobić, jak zdyscyplinować, w zasadzie chcecie, żebym zdyscyplinowała jakoś młodego człowieka i przemówiła mu do rozsądku. I jak wy jako rodzice macie się zachować, co powinniście zrobić. I ja wtedy mówię przeważnie, że jeżeli to jest akurat ta noc, kiedy dziecko nie przyszło, czy ten wieczór, albo się tak stało, wróciło, ale chcecie Państwo wiedzieć, co zrobić następnym razem, bo prawdopodobnie sytuacja się może powtórzyć. Ja zawsze mówię, że trzeba zawiadomić odpowiednie służby, czyli policję, że dziecko nie wróciło na noc, jest nieletnie. I wtedy nagle, chociaż uważam, że to jest zupełnie normalna decyzja, że tak robię, nagle słyszę, że no nie, nie, to nie, to policję nie, jakoś sobie z tym poradzimy, no to tak przecież nic takiego się nie stało, pokłóciliśmy się tylko, no po prostu tak normalnie nie robi, wie pani, my jesteśmy normalną rodziną. No ja wszystko rozumiem. I rozumiem też strach, bo ja to nazywam i mówię, proszę Państwa, rozumiem, że boicie się Państwo, że ktoś zacznie grzebać, dlaczego dziecko ucieka z domu, coś takiego podziało, że może to poprawczaka, ale to się jakby tak nagle nie dzieje i każda sytuacja wymaga rozpatrzenia. Ale pomyślmy sobie teraz, że to nasze dziecko nie wraca na noc, ale nie pokłóciliśmy się wcześniej. To naszą reakcją jakoś zupełnie inaczej byłoby oczywiście zawiadomić policję, bo nie wiemy, co się z dzieckiem dzieje. Nic się nie wydarzyło, nie kłóciliśmy się, w ogóle to mamy przegrzeczne dziecko, nie wróciło na noc. I wtedy jakoś jest to zupełnie oczywiste. Natomiast w momencie, kiedy była wcześniej kłótnia, kiedy te relacje między wami nie są dobre, to wtedy na policję nie chcecie Państwo zadzwonić z taką obawą, że ktoś zacznie grzebać i się dowie, że macie jednak konflikt, że się to nie układa między państwem a dzieckiem, te relacje, zacznie grzebać dlaczego, no i że się z tego zrobi problem. No i może jakiś problem będzie. Tak, będzie trzeba tłumaczyć, dziecko będzie pewnie musiało być u jakiegoś psychologa, może będzie policja, ktoś będzie o coś pytał, może nawet kurator. Tak, może się tak zadziać. Ale to jest też konsekwencja dla dziecka, które zdecydowało się wyjść z domu, nie powiadomić, gdzie idzie, nie wrócić na noc. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, proszę Państwa, że ja siedzę w domu, pokłóciłam się z moim dzieckiem, on wyszedł, nie wraca, ja nic z tym nie robię. Czekam spokojnie całą noc, bo może wróci, może mu przejdzie. Być może. A teraz pomyślcie Państwo inaczej, zawsze to mówię. Wyobraźcie sobie, że on faktycznie w tych nerwach wrócił, wyszedł, chce was ukarać, jutro normalnie wróci i będzie się bawił tym, że się całą noc denerwowaliście. Ale być może w tych emocjach, kiedy poszedł, zrobił coś głupiego.
Napił się czegoś, może wziął narkotyki, choć nigdy tego nie robił, ale po prostu w emocjach to zrobił, a jak tak, to ja im tak pokażę. Na przykład i spotka go naprawdę jakaś krzywda, choć wcale nie tak miał się zakończyć ten wieczór i ta noc, nie planował tego, a naprawdę spotka go krzywda. I teraz Państwo spokojnie czekacie lub niespokojnie całą noc, nie dzwoniąc na policję, w obawie, że dziecko będzie miało kłopoty. Ono może mieć dużo większe kłopoty niż to, że będzie miało jakiegoś kuratora, czy ktoś będzie wypytywał, jak Państwa relacje z dzieckiem są i dlaczego nie układają się dobrze. Naprawdę to dziecko może mieć dużo większe kłopoty. I my przez nasz lęk, że nam będą grzebać w rodzinie, nie pomożemy dziecku i nie zareagujemy tak, jak powinni. Już nie wspomnę o takiej sytuacji, że jesteśmy zobligowani jako rodzice tego, żeby troszczyć się o nasze dzieci, pilnować tego, gdzie są. Jeśli naginają prawo, to też różne służby o tym informować, bo tylko tak oni się nauczą, że są jakieś prawa poza tymi, które rządzą domem. I że Państwo jako rodzice jesteście zobligowani do tego. To nie jest wasze widzimisię, czy wy chcecie zadzwonić na policję i poinformować, że dziecka nie ma w domu, czy nie, nastoletniego. Bo ja moim dzieciom, kiedy dorastały, zwłaszcza najmłodszy syn, który przysparzał dużo różnych problemów wychowawczych, zawsze tłumaczyłam, że to nie jest moje widzimisię, tak, i nas jako rodziców, że my podamy go na policję, czy że idziemy z nim, nie wiem, do psychiatry, czy do psychologa, tylko jesteśmy zobowiązani jako rodzice do tego, że dbanie o dziecko to nie jest tylko dać jeść, pić, ubrać, wysłać do szkoły, kupić co trzeba i bronić przed złem tego świata. Czyli zamiatam wszystko problemy pod dywan, żeby nikt, bo to jest to chronienie przed światem. Zamiatam wszystkie problemy pod dywan, żeby się nikt do naszej rodziny nie mieszał. To jest błędne rozumienie chronienia przed światem, bo bardziej niż chronić przed tym światem, musimy nauczyć ich żyć w tym świecie, że jest jakieś prawo, że trzeba go przestrzegać, co się dzieje, jeśli go nie przestrzegamy, że są zasady, których należy przestrzegać, co będzie, jeśli nie będziemy ich przestrzegać. I zapewniam Państwa po raz kolejny, bo już też o tym mówiłam wiele razy, że dzieci nie uczą się dlatego, że zrobimy im na ten temat pogadankę, wykład, porozmawiamy z nimi i oni powiedzą, tak, oczywiście, przecież wiem, rozumiem. No niestety, byłoby zbyt pięknie, żeby się tak uczyły. Uczą się, jak tego doświadczą. Jeśli naprawdę poniosą konsekwencje swoich czynów. Jeśli go zapewniamy, że jeżeli nie wrócisz na noc, to jestem zobowiązana zadzwonić na policję i cię szukać, bo taki jest obowiązek rodzica i faktycznie to się stanie, jeśli nie wróci, to będzie wiedział, że tak jest. Jeśli będzie miał przez to kłopoty i będzie wypytywany o różne rzeczy, czy potem dostanie kuratora, to trudno, to jest konsekwencja nie tego, że my jesteśmy złymi rodzicami, wręcz przeciwnie. Jesteśmy dobrymi rodzicami, zadziałaliśmy tak, jak powinniśmy, on ponosi konsekwencje swoich wyborów. Panowania nad emocjami. To nic, że my powiemy, no to on jest jeszcze młody, nie panuje. Tak, jest młody, nie panuje nad emocjami. Oczywiście, że tak. Ale nie nauczy się nad nimi panować, skoro będzie przekonany, że może sobie tak robić.
To kiedyś zrobi tak swojemu partnerowi czy partnerce, tak? To kiedyś tak zrobi szefowi, trzaśnie drzwiami, bo się pokłóci, nie wróci, będzie myślał, że jutro też będzie miał pracę i zdziwi się, bo szef stwierdzi, że no to nie jest pracownik do rozmowy, tak? Że nie chce z kimś takim mieć do czynienia, skoro ktoś się nie potrafi zachować, nie panuje nad emocjami i w trakcie na przykład rozmowy trzaska drzwiami, wychodzi i myśli, że jutro przyjdzie do pracy, jak gdyby nigdy nic. No nie. Nagle się w życiu zdziwią, że coś, co działało tyle lat w naszym domu i myśmy się nie obrażali, zawsze czekaliśmy i zawsze go chroniliśmy, to nagle się okazuje, że świat tak nie działa. I naprawdę to, że Państwo powiecie, wiesz co, no naprawdę tak nie można robić, bo jak tak na przykład zrobić właśnie w pracy, czy w domu, jak będziesz miał żonę czy męża, to tak nie można, czy ty byś się nie martwił, jakby tak ktoś zrobił, no zobaczysz, jak to będzie. No to argument zobaczysz, jak to będzie, jak będziesz miał swoje dzieci, to jest w ogóle argument trochę z kosmosu, bo oni naprawdę nie myślą przyszłościowo. Tak daleko w ogóle nie wybiegają. Więc to jest argument, no właśnie, z kosmosu. Dlatego zawsze mówię Państwu, jak ktoś do mnie przyjdzie, żebyście się zastanowili, nie tylko w kwestii jakby jak chronić swoje dziecko, tylko jakie macie obowiązki jako rodzice i czy na pewno możecie, nie będziecie mieć wyrzutów sumienia, jeśli ten młody człowiek będzie miał większe kłopoty niż te, o których wy myślicie. Bo jak o to pytam, to większość rodziców naprawdę o tym nie myśli. Myślicie Państwo, że to ten kłopot to jest ten kurator, ten psycholog i jakiś ewentualnie sąd rodzinny, ograniczenie praw. To jest kłopot dla Państwa, to jest trudność, tak? Tego się obawiacie. Ale tego, że naprawdę może się coś temu młodemu człowiekowi stać, jest jakby na drugim planie, czego nie mogę zrozumieć, bo dla mnie byłoby na pierwszym. I nie interesuje mnie, jakie służby się mną zainteresują, bo jeżeli tak się dzieje, to dobrze, żeby te służby jakoś pomogły. I czasem to jest naprawdę kubeł zimnej wody dla młodego człowieka i zupełnie inaczej zaczyna pewne rzeczy postrzegać, rozumieć i stosować się do zasad, które ustalamy my, dorośli, bo dlatego jest tak, a nie inaczej, że to my dorośli o pewnych rzeczach powinniśmy decydować, bo widzę, często nie decydujemy, ale powinniśmy decydować, że ten młody człowiek jeszcze nie jest w pełni władz, żeby za siebie odpowiadać. Wiem, że jest to trudne i że często słyszę, no jak proszę pana, na własne dziecko mam na policję? Tak, to nie chodzi o to, że pani czy pan, państwo jako rodzice coś na własne dziecko mówicie złego na policji, tylko że się o niego troszczycie i prosicie o pomoc. Nic w tym złego. Niedobrze jest o tą pomoc nie prosić i udawać, że się nic nie dzieje, albo stwierdzić, że poradzimy sobie z tym sami i zamiatamy pod dywan, żeby się nikt nie dowiedział. Z takich założeń, jak wychodzimy, no to To jest początek do tego, żeby potem chronić dziecko, że bierze narkotyki, bo przecież nie powiemy, nie wydamy go, będziemy jakoś spróbowali sobie sami załatwić to między sobą, zwlekamy z pójściem na terapię. To będziemy za chwilę chronić na przykład kogoś z rodziny, kto pije alkohol. Tak, nie pójdziemy, nie zgłosimy, nie pójdziemy na terapię kogoś, kto stosuje przemoc. Czym to się różni, że nie podamy na policję kogoś, kto stosuje przemoc? Nie, to się mu raz zdarzyło w nerwach, za dużo wypił. Wiele razy to słyszę, proszę Państwa. I nasz młody człowiek będzie rósł w takim przekonaniu, że pewne rzeczy uchodzą na sucho. Będzie liczył na to, że go naprawdę w życiu dorosłym też ktoś będzie cudownie chronił. A on jest bezkarny i może w emocjach zrobić, co mu się żywnie podoba. Bardzo trudny temat, zdaję sobie z tego sprawę. Jeżeli macie takie przemyślenia, takie sytuacje, to podzielcie się nimi, bo to są bardzo, bardzo ciekawe, ale i trudne tematy i ile pewnie rodziców, tyle zdań na ten temat. Niektórzy tego już doświadczyli, coś z tym zrobili lub nie. Mam takich, którzy długo rodzice zwlekali, żeby iść po pomoc i było bardzo późno, czasami niestety za późno, bo odwrócić ten proces, nawrócić tego młodego człowieka, poprawić relacje, kiedy się tak bardzo wysypały, no to bardzo jest ciężko. W momencie, kiedy się to dzieje pierwszy czy drugi raz i są to początki tego, to naprawdę można to jeszcze w miarę łatwo odwrócić, ale też wytłumaczyć młodemu człowiekowi, że tak się dzieje. Bo to też oprócz tego, że musimy działać w odpowiedni sposób, to tak jak mówiłam, trzeba rozmawiać. Musieliśmy tak postąpić, martwimy się o ciebie, to jest nasz obowiązek. Mamy prawa jako rodzice i obowiązki. Tak samo jak młody człowiek ma prawa, ale i obowiązki. A ja mam wrażenie, że ciągle to tylko my mamy obowiązki, a oni mają prawa. Że tak się to podzieliło, że my nie mamy żadnych praw jako rodzice, a oni żadnych obowiązków. Generalnie niby coś mają, niby coś im damy jakieś obowiązki, ale nawet jak się nie wywiązują, to grozimy tylko palcem, wybaczamy, chronimy, tak? Ta ochrona zresztą zaczyna się bardzo wcześnie, bo ja już widzę w szkołach podstawowych, jak dziecko czegoś zapomni, dzwoni albo nie chciało zrobić zadania, ale sobie właśnie uświadomi, jak zobaczył kolegów, że wszyscy mają, pewnie dostaną pochwałę albo jakąś, nie wiem, ocenę, czy coś tam dostaną, tak, gratyfikację za to, że to zrobili. I nagle sobie uświadamia, że on też by chciał mieć, ale nie ma.
I dzwoni do rodziców, że on jednak chce to czy tamto, żeby przynieśli na przykład. To kiedyś była taka, nie tak dawno taka sytuacja. No i co robi rodzic? Zamiast powiedzieć, kochanie, miałeś na to czas wczoraj, mówiliśmy na ten temat, żebyś się przygotował, że trzeba to czy tamto zabrać, powiedziałeś, że nie chcesz, no to teraz nie masz. Trudno, musisz ponieść tego konsekwencje. Nie, proszę Państwa. Rodzic prawie na sygnale pędzi, zwalnia się z pracy, na sygnale pędzi, żeby uratować swoje dziecko, żeby ono jednak miało sukces. No właśnie, to samo dziecko, kiedy będzie miało lat 16, pomyśli, że jeżeli nabroi, to tata czy mama, generalnie rodzice uratują go w cudowny sposób. Tak zrobią, żeby on konsekwencji nie poniósł. I mimo że patrzenie na to, jak nasze dzieci ponoszą konsekwencje, że jest im przykro, że próbują na nas zwalić winę, to przez ciebie, bo mi nie przywiozłeś, bo mi nie zrobiłeś, bo zadzwoniłeś na policję, bo tak się dzieje, próbują na nas tą odpowiedzialność zrzucić, to musimy wtedy powiedzieć, nie kochanie, to nie przeze mnie. Ja musiałam zrobić to, co musiałam zrobić. Jest to konsekwencją twojego zachowania. Poniosłeś konsekwencje, bo nie chciałeś tego czy tamtego zrobić. Poniosłaś konsekwencje, bo zrobiłaś to i to. To twój był wybór. Więc potem jestem przekonana, że właśnie to małe dziecko, które potem dorośnie na nastolatka, będzie oczekiwało tego samego od nas, że będziemy go ratować z wszelkich opresji. Trudny temat, jeszcze raz to powtórzę. Ciężko czasem stwierdzić, co kiedy robić, jak zadziałać, w jakiej sytuacji. Dlatego jeśli macie Państwo wątpliwości, jeśli po tym podcaście zastanawiacie się, czy dobrze robicie, czy to jest jeszcze okej, czy już jednak zbytnie ratowanie z opresji i niepozwolenie doświadczenia konsekwencji, to zapraszam do konsultacji, porozmawiamy na ten temat. Możecie też napisać pod podcastem, zawsze odpowiadam. Możecie się skontaktować, możecie przyjść na konsultację, zapraszam. I każda sytuacja jest inna i należy ją rozpatrzeć osobno, ale generalnie proszę Państwa o to, żebyście się zastanowili i wyczuli granicę między tym, kiedy możemy dziecku pomóc, a kiedy już bardzo go wyręczamy czy ratujemy i nie pozwalamy mu doświadczyć konsekwencji jego wyborów. Z tym Państwa zostawiam do przemyślenia. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami, przemyśleniami albo przeżyciami, jak już takie mieliście. Na dziś to wszystko.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli treść podcastu Cię zainteresowała i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Jeżeli potrzebujesz konsultacji lub wsparcia, zapraszam Cię do kontaktu przez stronę internetową małgorzatasarnecka-speed.pl, który umieszczę w opisie podcastu. Dziękuję Ci dziś za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.